Pani Marszałek, Wysoka Izba Obywatele Rzeczypospolitej, zrzekam się immunitetu poselskiego. Jest to konsekwencją moich poglądów. Poseł nie powinien stać ponad obywatelem, w tym pan Tomasz Grodzki. W czasie wyborów deklarowałem, że jestem za likwidacją immunitetów parlamentarnych oraz sędziowskich, więc jest to moje honorowe zobowiązanie wobec obywateli, pomimo tego, że całkowicie nie zgadzam się z zarzutami prokuratury. Jestem człowiekiem niewinnym, a zarzuty stawiane mi przez siłowo przejętą prokuraturę. Na osobiste zlecenie Donalda Tuska, który już na pierwszym posiedzeniu Sejmu z nienawiścią w oczach krzyczał do mnie, że będę siedzieć, są jedynie polityczną zemstą, próbą wyeliminowania mnie z życia publicznego i zastraszenia wszystkich, którzy od, odważą się sprzeciwić władzy Tuska. Tu, Szanowni Państwo, nie chodzi o sprawiedliwość, nie chodzi o prawo, chodzi o pokaz siły, o zniszczenie przeciwnika, o polityczne aresztowanie posła opozycji. Ma to być kara. Kara bez procesu, kara bez wyroku, kara bez prawa do obrony. Drodzy Polacy, nie brałem łapówek od umierających pacjentów bądź ich rodzin za to, że byli leczeni w Państwowej Służbie Zdrowia. Nie wyprowadziłem prawie 100 milionów złotych z polskiej spółki, między innymi do Rosji. Nie otrzymałem apartamentu na chorwackiej wyspie w zamian za ustawianie przetargów. Ale za to stawia mi się zarzuty. Dlatego, że miałem czelność pracować dla lasów państwowych i dlatego, że minister sprawiedliwości, korzystając ze swoich ustawowych kompetencji, wspierał katolicką organizację walczącą z nienawiścią do chrześcijan. O tym szczegółowo za chwilę. Ale co jest prawdziwym zarzutem? Jestem dla nich realnym zagrożeniem, bo nie jestem politykiem systemowym, którego można zastraszyć, kupić, bo przez lata skutecznie obnażałem hipokryzję i korupcję obozu Donalda Tuska. I co najważniejsze. Mam zasięgi. Wśród polityków opozycji, w czasach kiedy siłowo przejęli media publiczne, polską agencję prasową, poseł samodzielnie, który generuje miesięcznie 50-60 milionów wyświetleń, musi zostać zniszczony. Nie mają na mnie żadnych prawdziwych dowodów, realnych dowodów, żadnych nielegalnych działań, dlatego sięgają po polityczne pomówienia klienta Romana Giertycha, który może legalnie kłamać. Jestem ideowym konserwatystą. Walczę o suwerenną Polskę, silną prawicę i normalność. A dziś rządzący chcą zlikwidować nie tylko mnie, ale całą opozycję. Widzimy to po ataku na środowisko dawnej suwerennej Polski, po nielegalnej blokadzie środków dla prawa i sprawiedliwości w czasie kampanii prezydenckiej, po medialnych nagonkach na każdego, kto nie zgadza się z dyktatem Berlina i Brukseli, po haniebnych atakach na ministra Zbigniewa Ziobro, ministra Mariusza Błaszczaka czy premiera Mateusza Morawieckiego, po atakach na Radio Maryja, Republikę czy w Polsce 24. Zarzuty stawia mi prokurator Ślepokóra, który jeszcze niedawno uczestniczył ręka w rękę z politykami obozu Tuska w politycznych wiecach. Tu mamy pana Ślepokórę, który udostępnia Kamilę Gasiuk-Pichowicz. To jest prokurator, który żąda dla mnie więzienia. Udostęp Był na marszu 4 czerwca z politykami, z państwem. Atakował mnie bezpośrednio na Twitterze. Udostępnił nawet obrażający wpis Jacka ozdobę, który, gdzie Zbigniew w Boniek, go wyzywał po prostu. To jest prokurator niezależny. Udostępniał panu, panią Muchacieską, no i to jest najlepsze. Udostępniał wpisy wyborcze Rafała Trzaskowskiego, zapraszał na jego wiece wyborcze. To jest prokurator, to jest polityk. Niech siedzi tu z Wami. Drodzy Państwo, dodajmy, dodajmy. Jest to członek drugiego zespołu prokuratury krajowej, który odpowiada za nielegalne zatrzymanie, nielegalne pozbawienie wolności posła Marcina Romanowskiego, pomimo przysługującego mu immunitetu. Nikt z tych osób nie poniósł za to do dzisiaj żadnej odpowiedzialności karnej. Dobrze wiemy, jak to ma wyglądać. Ekipa Tuska już wszystko przecież zaplanowała. TVN, Gazeta Wyborcza, Okopres, inne prorządowe media, wszyscy są już pewnie ustawieni. E, wszyscy dostali sygnał, wszyscy wiedzą jak ma wyglądać ten spektakl, zanim jeszcze sąd podejmie decyzję, media już mają gotowe nagłówki. Dziś Bodnar wprost mówił, że mam zostać aresztowany podczas posiedzenia sejmu. To nie jest śledztwo, to jest polityczna egzekucja na oczach miliona Polaków. Chcecie w TV-nie posła w kajdankach? Proszę bardzo. Szanowni państwo, macie swój spektakl, będziecie mieć posła w kajdankach na sejmowej mównicy. Niech ten obrazek, szanowni państwo, stanie się symbolem tego, do czego dzisiaj zmierza Polska. Niech każdy zobaczy, czym się stało państwo pod rządami Donalda Tuska. Niech też pamiętają, że każda dyktatura kiedyś upadnie. This is a message from Poland to the free world, from a democracy that is falling. I stand before you in, hand, in handcuffs in the polish parliament. I'm an opposition MP and they want to throw me in jail for nothing. This is not justice. This is a political attack. Task government, funded by Biden's Democrats, the German state, and Soros foundations, is destroying democracy. They silence the opposition, control the media, and use cards uh, as weapons, just like they tried to do with President Trump. They, they, they were trying to kill him. In Romania, they arrested a conservative candidate for president. In Hungary, they attack Viktor Orbán because he defends his nation's freedom. But we will not give up. If America could fight back, so we can make Europe great again. Żebyś zrozumiał? Żebyś zrozumiał, chcesz po rosyjsku? To nie jest już demokracja, to jest autorytaryzm. To system, w którym rządzący eliminują przeciwników politycznych, używają do tego służb i prokuratury. Nie boję się, nie mdleję przed wami, nie wyjeżdżam, chociaż mogłem. Panie pośle, moment, panie pośle, panie pośle, panie pośle, panie pośle, moment, moment, dobrze, ja doliczę panu parę sekund. Bardzo proszę o uspokojenie emocji. Jak państwo będzie, ale... Panie pośle Czarnek, czy pan, czy pan nie próbuje straszyć? No. Tak słyszałam. Pani, tak, słyszałam. Tak, słyszałam. Jak widzę, kajdanki się łatwo ściąga, więc proszę tutaj nie robić happeningów. Panie pośle, pan robi happening, ale ja przyznaję panu prawo do obrony. W jakich sposób pan to robi, to tylko o Panu świadczy. Czy już mogę czy, mogę, czy mogę, czy mogę już prowadzić kontynuację państwa? Wypowiedzi Pan Państwo chcą usłyszeć pana posła Mateckiego, czy nie? Ja dbam o dobro pana posła Mateckiego, żeby mógł wypowiedzieć. Że państwo mu przeszkadzacie. Panie pośle, jak pan poprosi kolegów, to zaczniemy obrady. Dziękuję bardzo. Zapra Panie pośle, proszę kontynuować. Powtarzam, nie boję się, nie mdleję przed wami. Nie wyjeżdżam, chociaż mogłem jechać na Węgry do swoich przyjaciół z Fideszu. Mogłem lecieć do USA i tam dostać azyl. Nie byłoby z tym żadnego problemu, patrząc na to, co Wy dzisiaj robicie, ale tego nie zrobiłem, ponieważ nie zamierzam uciekać przed bandytami, którzy tworzą dzisiejszy rząd. Nie dam się zastraszyć. Zrzekam się immunitetu, chociaż wiem, że jestem niewinny. A za co chcą mnie wsadzić? Do aresztu bez wyroku. Prokuratura stwierdza, że miałem pozorną, fikcyjną umowę o pracę na czas nieokreślony, czynności nie były wykonywane. To samo mówi pani Henik Kloska, że nic nie zrobiłem w lasach państwowych. Drodzy Państwo, to jest około 300 stron mojego nic nie robienia w lasach państwowych. Zakresy czynności, dziesiątki delegacji, dziesiątki setki spotkań, cała obsługa mediów społecznościowych, w tym Twittera, kontakty z Facebookiem, działalność też na gruncie kontaktu z samorządem, budowy dróg lokalnych. Niestety na komisji nawet po godzinie czasu pan przewodniczący Urbaniak stwierdził, że już nie chce słuchać moich wyjaśnień, gdzie prokuratura wprost zarzuca mi, chce mnie wsadzić na 10 lat do więzienia, że rzekomo że nic nie robiłem w lasach państwowych. Przedstawiłem może jedną trzecią tego, co tam robiłem. Chciałem punkt po punkcie przedstawić wszystko, to co mi się zachowało. A ile jest jeszcze w, w rejestrach lasów państwowych? Już może pokasowaliście. To są moje zakresy czynności. Każdy może się zapoznać, może otworzyć film z komisji, do czego zachęcam. Kolejne zarzuty dotyczą, dotyczą Funduszu Sprawiedliwości. Próbuje się mnie oskarżać o przestępstwa, które nie miały miejsca. Cała konstrukcja zarzutów jest opier oparta na manipulacji. Prawda jest jasna. Fundusz Sprawiedliwości był przeznaczony nie tylko na pomoc pokrzywdzonym, ale także na działania edukacyjne czy zapobieganie przestępczości. Potwierdził to Sąd Najwyższy w 2022 roku. Podstawą rzekomego wyłudzenia są trzy projekty, które faktycznie były realizowane. To jest Fidei Defensor, raport, ponad 300 zawiadomień do prokuratury o atakach na Kościół Katolicki, atakach na księży, pobiciach księży. Pan Bodnar tego nie widzi. Nie widzi tego, że w ciągu ostatnich miesięcy doszło do dwóch morderstw księży, do podpaleń kościołów, do dewastacji kapliczek. To trwa cały czas, ale pan Bodnar mówi, że nie ma chrystianofobii. Za to Donald Trump dostrzega chrystianofobię, bo powołał specjalnie w Białym Domu zespół do ścigania chrystianofobii. Czyli dokładnie to, czym zajmowało się Fidei Defensor. Pan mecenas Kwaśniewski, lider Ordo Juris, stwierdził, że kiedy powstało Fidei Defensor, tak dobrze działało, że mogli zlikwidować zespół do ścigania właśnie chrystianofobii w Ordo Juris. To były setki zawiadomień i m.in., Fidei Defensor zorganizowało szkolenia, ponad 600 szkoleń w całym kraju dla ponad 10 tysięcy ludzi. Proszę bardzo, wezwijcie każdą jedną osobę na przesłuchanie i spytajcie, czy było szkolenie. Jakie, jakie to było szkolenie? Bo w tym wszystkim nie ma żadnego raportu niku, nie ma żadnego, żadnej opinii biegłego. Mówicie, że coś było przepłacone, że były puste umowy. To są słowa prokuratora ślepokury od Trzaskowskiego. A nie niku. Pokażcie raportniku, gdzie jest raportniku, który miałby cokolwiek podważać. Zarzut o ustawianie konkursów to jest absurd. Fundusz Sprawiedliwości działał w ramach jasno określonych procedur. I teraz zacytuję uwaga Zuzanna Rudzińska-Bluszcz. Szanowni Państwo, kto to jest? Wiceministra Bodnara. Bodnara. Szef MS Ministerstwa Sprawiedliwości, do, pomijając rekomendacje konkursowe, mógł przyznawać dotacje według uznania. Pojawia się zatem pytanie: po co konkursy? Powiedziała w rozmowie Rzeczpospolitą, mógł decydować o wszystkim, komu przekaże pieniądze. I skoro minister w ramach swoich ustawowych kompetencji mógł do tym decydować, kto dostanie pieniądze, to gdzie tu jest możliwość ustawienia czegokolwiek? Wiecie, dlaczego to atakują, bo pieniądze miały otrzymać skrajnie lewackie organizacje, które dopiero co dopiero co wyszło, że mają finansowanie z amerykańskiej administracji, które dostają pieniądze z Unii, z funduszy norweskich. Z Fundacji Sorosza, rządu niemieckiego, jak kampus Polska, Rafała Trzaskowskiego. A ja się pytam, a dlaczego niby. Innym nie należy się publiczne wsparcie? Dlaczego nie mogą być finansowane organizacje katolickie, narodowe, konserwatywne? Dlaczego pieniądze mogą iść na przykład do organizacji deprawujących dzieci czy ściągających migrantów do Polski, a nie mogą iść na przykład na Młodzież Szek Polską czy Radio Maryja? Co to jest gorsze dla Was środowisko? To nie są obywatele? Władza, nie mogąc znaleźć realnych dowodów, opiera, jest, opiera swoje oskarżenia przeciwko mnie na zeznaniach Mraza, który jako podejrzany ma pełne prawo kłamać i manipulować. To człowiek powiązany z giertychem, Politykiem PO, który otwarcie przyznawał, że pracował nad jego zeznaniami. W całym wniosku nie ma ani jednego twardego dowodu, tylko domysły, opinie, przypuszczenia. Cytuję, cytuję Mraza. Ten temat trzech portali Dariusza Matyckiego w mojej ocenie był wcześniej uzgodniony, bo takie tematy musieli rozmawiać w węższym gronie. Darek Matycki musiał też rozmawiać z ministrem, bo ja to odbieram w ten sposób, że to są dowody? Co to są za dowody? To nie są żadne dowody, nie byłem funkcjonariuszem publicznym. Nie miałem wpływu na decyzje ministerstwa, nie przygotowywałem żadnych ofert, nie decydowałem o przyznaniu środków. Moja jedyna wina to późniejsza pomoc tym organizacjom w walce o wolność religijną. To jest potężna działalność, setki filmów, setki zasięgu. Szanowni Państwo, Fidei Defensor przez trzy lata, od zera zbudowana organizacja właściwie w zakresie przeciwdziałania chrystianofobii, w trzy lata tego projektu zrobiła zasięgi najwyższe wśród NGO-sów w Polsce, prześcigając WOŚ Piurasa, który jest wspierany przez Was wszystkich przez tyle lat. Dziś próbuję się zniszczyć mnie politycznie, ale prawda jest po mojej stronie. Wszystkie projekty były w pełni legalne. Ostatni zarzut, który was najbardziej podnieca, można powiedzieć, podatek darkowy. Musieliście rok czegokolwiek na mnie szukać, żeby wreszcie uderzyć najzwyklejszym podłym kłamstwem. Być może dlatego, że to ja nagłośniłem aferę Tomasza Grodzkiego. Zeznawało kilkadziesiąt osób, które miało być informowane, że jeśli zeznasz coś na Mateckiego, to idziesz wolno. A jak nie, to cię zniszczymy. To są standardy stalinowskie, stalinowskie. W uzasadnieniu wniosku prokuratura pisze, że kilka osób odkładało pieniądze i przypuszcza się, że to było dla mnie. Przypuszcza się. To są domysły, za które mam wylądować w areszcie. I teraz kwestia bardzo ważna. Zarządów Donalda Tuska przez 9 miesięcy byłem pod pogłębioną kontrolą CBA. To nie było zwykłe sprawdzenie, to było dogłębne śledztwo, zupełne prześwietlenie mojej działalności. Wszystkich kont, wszystkich dokumentów, nawet z remontów mojego domu, wszystkie konta mojej rodziny. Przesłuchiwano świadków. Tu jest to wszystko opisane. Stawiałem się na każde wezwanie CBA. I co się okazało? Nic się nie okazało. CBA nic nie, nie znalazło, żadnych nieprawidłowości. Gdybym miał przyjąć setki tysięcy złotych, to chyba CBA by to wykryło, że są jakieś nierówności finansowe na moich kontach. Ale dowodów jest całkowicie brak, więc postanowiono sięgnąć po polityczne metody, skierować przeciwko mnie pomówienia i kłamstwa. Mam świadomość, że głosowanie w Sejmie jest fikcją. Jestem spakowany w hotelu poselskim na jutrzejszy areszt. Decyzja została podjęta. Głosujecie nad wnioskiem, którego Wy nawet nie znacie na podstawie rekomendacji komisji, która oceniała dowody, których sama nie widziała. Nie boję się, nie będę też mdlał. Ufam, że przed niezawisłym sądem, o ile sobie nie wylosujecie swojego sędziego, prawda zwycięży. Nie ucieknę też do Włoch, panie Romanie, którego tu nie ma. Na dwa lata nie pojadę sobie pływać na jakiś jachtak. Sam zrzekam się immunitetu i jutro stawiam się w prokuraturze krajowej. Chyba że chcecie mieć obrazki, tak? Wyciągania posła z Sejmu w kajdankach, gdzie mam nadzieję będę przesłuchany. I nie ma żadnych podstaw żeby mnie tymczasowo aresztować. I kończąc moją wypowiedź, zacytuję jednego z. Prawie zacytuję, trochę to zmienię. Jednego z żołnierzy wyklętych, który na Was działa jak bicz. Ja jestem Polak i katolik, a Wy jesteście moskiewskie i dodaję berlińskie i brukselskie pieski. Dziękuję bardzo. Panie pośle, czy ja mogę prosić? Panie pośle, Matecki.